Opowiedziałem już o tym, jak w znoju i bólach rodził się polski film dźwiękowy. Przysłowiowym kamieniem milowym na tej drodze był film Moralność pani Dulskiej. Witam Państwa serdecznie w Iluzjonie. Opowiedziałem już o tym, jak w znoju i bólach rodził się polski film dźwiękowy. Przysłowiowym kamieniem milowym na tej drodze był film Moralność pani Dulskiej, którego premiera odbyła się dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w warszawskim kinie Casino Nowy Świat pięćdziesiąt. Na widowni mogło przebywać i filmy podziwiać tysiąc widzów, czyli było to kino z tak zwanej górnej półki. Tę informację zawdzięczam pani Oldze Pieńkowskiej i jej interesującej i wartościowej pracy pod tytułem Warszawa po obydwu stronach kamery w dwudziestoleciu międzywojennym. Wracam do moralności pani Dulskiej. Zaraz na wstępie powinienem powiedzieć, że wersja filmowa tylko w pewnym sensie odpowiada oryginałowi scenicznemu Gabrieli Zapolskiej. Akcję przenoszono ze Lwowa najpierw do Krakowa, a następnie do Warszawy. Film zaczął od Warszawy. Czas akcji jest i był mniej więcej ten sam. Początek dwudziestego wieku. Centralną postacią jest tytułowa pani Dulska, kobieta dwulicowa, pazerna, dbająca o pozory tylko i tak dalej, i tak dalej. Kwintesencja obłudy, zakłamania i chciwości stała się wzorcową postacią tego typu moralności i postawy życiowej, zwanej potocznie dulszczyzną.
W filmie położono też znacznie mocniejszy akcent na odmienność, na różnicę czy wręcz konflikt obyczajowo-moralny między miastem a wsią. No i w związku z tym wprowadzono pewne roszady w postaciach, bohaterach tej opowieści. Przede wszystkim dodano postać wiejskiego chłopaka Antka, narzeczonego Hanki, którego grał debiutujący na ekranie Juliusz Lubicz-Lisowski. Ale o tym i o innych ciekawych zdarzeniach podczas realizacji filmu Moralność pani Dulskiej przypomnę pierwszego polskiego filmu dźwiękowego. Opowie on sam. Pod koniec lat osiemdziesiątych rozmawiałem z panem Juliuszem Lubicz-Lisowskim, wówczas już nestorem polskiej sceny i ekranu, na ten, no i na inne tematy filmowe. Opublikował on je w uroczej książce Wspomnienia starego aktora. Te dotyczą filmu przedwojennego oraz w notatkach z planu filmowego o filmach powojennych. Ja skoncentruję się teraz na moralności pani Dulskiej, a do pysznych i pouczających, tryskających humorem anegdot kiedyś jeszcze sięgnę. Na pierwszym pokazie, wspominał pan Juliusz Lubicz-Lisowski, Józef Węgrzyn swoim cudownym głosem powiedział z ekranu: Wielka niemowa przemówiła, co wywołało żywiołową reakcję widzów. I dalej. Pierwszy polski film dźwiękowy powstał, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, w koprodukcji. Obsada była międzynarodowa. Dulską grała Marta Flanc, Wiedenka. Hankę Dela Lipińska, także Wiedenka, przypominająca naszą Hankę Ordonównę. Zbyszka Tadeusz Wesołowski, sąsiadkę Miss Polonia Zofia Batycka. Dulskiego aktor Teatru Polskiego Ludwik Fritsche, policmajstra Adolf Dymsza, Melę Hanka Daszyńska, a ja, to znaczy Juliusz Lubicz-Lisowski, grałem Antka. Film nasz rozpoczynał się długą sekwencją pleneru wiejskiego. Pamiętam także scenę kręconą w jakiejś piwnicy na rynku Starego Miasta. Przychodzę, aby zabrać na wieś spodziewającą się dziecka Hankę.
Operator, Włoch, lubił bardzo długie ujęcia. Kilkakrotnie musiałem przejść przez rynek. Kruszyliśmy z Delą Lipińską obwarzanki i rzucaliśmy na ziemię, wabiąc gołębie, gdyż operator chciał, abym idąc płoszył ptaki. Proszę pamiętać, że wtedy sam operator kręcił korbką aparatu i musiał to robić spokojnie i rytmicznie. Największe utrapienie miał z Adolfem Dymszą występującym w roli policjanta. Częstowany przez Dulską kieliszkiem wódki, stawał na baczność, stukał obcasami, wypijał wódkę, otrząsał się, a że robił to wszystko komicznie, zaśmiewali się nie tylko aktorzy na planie, ale także operator, który trząsł się ze śmiechu i po prostu nie mógł filmować. Dymsza, coraz bardziej wściekły, wychylał następne kieliszki. Wreszcie oznajmił, że już nie mieści się w ściągniętym paskiem mundurze, bo wlał w siebie litr wody. Fakt, że Moralność pani Dulskiej była de facto filmem międzynarodowym, skłonił mnie do zainteresowania się, czy i w jakich polskich filmach brali udział przed wojną artyści innych narodowości. Okazało się, że to arcyciekawy temat. Podejmę go już wkrótce. Wracam do Juliusza Lubicz-Lisowskiego i jego udziału w realizacji pierwszego polskiego dźwiękowca, jakim była ekranizacja Moralności pani Dulskiej. Nigdy nie grałem w filmie niemym, natomiast jako widz uważałem poetykę obrazu i piękność kadru za coś bardziej interesującego niż przegadane filmy amerykańskie. Bowiem twórcy pierwszych dźwiękowców za punkt honoru uważali wprowadzenie prawie stu procent dialogu i dopiero protesty zmęczonej tym publiczności spowodowały skrócenie tego gadulstwa. Podczas kręcenia Moralności, kontynuował pan Lubicz-Lisowski, raziło mnie, że Marta Flanc, grająca Dulską, mówi po niemiecku. Ale pochłonięty własną rolą, nieco przerażony, czy wywiążę się z powierzonego mi zadania, nie zastanawiałem się nad tym dłużej.
Dopiero po prapremierze filmu usłyszałem Dulską mówiącą najczystszą polszczyzną. Był to pierwszy dubbing, z jakim się zetknąłem. Charakteryzacja była ciężka. Kilogramami nakładano nam drogie szminki. Topiło się to w słońcu, spływało, rozmazywało. Oświetlenie także było niezmiernie męczące. Plenery w słońcu, plus ogromne reflektory i wielkie blendy pokryte srebrzystą folią. Zdjęcia powtarzano wiele, wiele razy, więc pod koniec dnia oczy bolały od upału, kurzu i szminki. Film to nie tylko to, co dzieje się na planie. Często ciekawe są również zdarzenia poza planem. Wspominał o nich także pan Juliusz Lubicz-Lisowski. Szczytem luksusu wydawało nam się to, że Marta Flanc i Dela Lipińska mieszkały w hotelu Bristol. Dela Lipińska na dodatek dojeżdżała na plenery automobilem, wzbudzając entuzjazm wiejskich dzieciaków. Wyglądała prześlicznie. Chodziła w wełnianej łowickiej spódnicy i białej koszuli, a okrywała się zapaską, którą potem zabrała do Wiednia, aby ją nosić na wakacjach zamiast etoli. Film był niestety czarno-biały, kolorowa była jedynie reklama umieszczona na Nowym Świecie przed kinem, w którym wyświetlano ten film. Przypomnę, że było to duże kino Casino, Warszawa, Nowy Świat pięćdziesiąt. Reżyser filmu Moralność pani Dulskiej, Niewolin, w pełnym brzmieniu Bolesław Niewolin, Rosjanin z tytułem doktora, wspominał Juliusz Lubicz-Lisowski. Dobrze mówił po polsku, znał swoje rzemiosło, umiał prowadzić zarówno doświadczonego, jak i słabego aktora. Wiedział, czego chce. Juliusz Lubicz-Lisowski wraca jeszcze do zmian odbiegających w scenariuszu od oryginału scenicznego Gabrieli Zapolskiej. W filmie, tak wspominał, znalazły się rozmaite przerywniki, wiejskie pejzaże i malownicze zakątki Warszawy. Pamiętam, jak na premierze oklaskiwano widok Starego Miasta o wschodzie słońca. Moim zdaniem czarno-biała fotografia jest dyskretniejsza. Wydaje mi się, że kolory czasem zabijają kształty, ale moje wrażenia o niczym nie decydują. Świat idzie naprzód i dziś nikt nie zniósłby filmu niemego. W tym przypadku pan Juliusz był chyba nadmiernym czarnowidzem, bo jak możemy się od czasu do czasu przekonać, i dzisiaj filmy czarno-białe powstają i są to na ogół filmy ambitne, wartościowe, prawdziwe dzieła sztuki. Natomiast z inną uwagą pana Lubicz-Lisowskiego nie sposób się nie zgodzić, a brzmi ona tak.
Kiedy po latach obejrzałem Moralność pani Dulskiej, stwierdziłem, że to sentymentalny melodramat o uwiedzionej dziewczynie, że gdzieś rozpłynęło się straszne mieszczaństwo Dulskiej, cała drapieżność Zapolskiej, oskarżenie społeczeństwa i systemu. Ponieważ kopia Moralności pani Dulskiej, którą Filmoteka Narodowa posiada, pozbawiona jest całej warstwy dźwiękowej, oglądaliśmy dziś tylko jej nieme fragmenty. W zamian za to proponuję Państwu obejrzenie w całości jednego z pierwszych prawdziwych polskich dźwiękowców, który miał swoją premierę półtora roku po Moralności pani Dulskiej, dokładnie trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Też jest adaptacją, w tym przypadku powieści Elizy Orzeszkowej pod tytułem Cham.
Puszczaj, ratunku! Puszczaj mnie, na pomoc, ratunku, puszczaj! Pan złodziej, bandyta, puszczynku! Ratunku, na pomoc! Na pomoc, na pomoc! Złodziej,
Główne role grają Krystyna Ankwicz i Mieczysław Cybulski, o których już Państwu szczegółowo opowiadałem. Dla zachęty zacytuję początek dawnego programu do tego filmu. Franka jest dziewczyną z gruntu dobrą, ale patologicznie chorą i nieobliczalną w swych postępowaniach. Przeszedłszy wszystkie szczeble upadku wielkiej kurtyzany, znajduje się na ulicy i prowadzi nędzny żywot prostytutki. W czasie bójki zostaje ranna. A ciąg dalszy już za chwilę na ekranie. Życzę Państwu wielu, no czasami mocnych wrażeń. I do zobaczenia za tydzień.